Witam wszystkich w trzeciej części z cyklu jak obrobić okrągłe filary. Jeśli ktoś nie wiedział dwóch poprzednich, to zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie, na chwilę obecną tak to wygląda. Wszystkie filary dwa razy przejechane gipsem, plus dwa razy przejechane gładzią. Trochę czasu na to straciłem, nie powiem. No ale żeby to miało ręce i nogi, to trzeba jednak trochę czasu poświęcić. Tutaj będę zaczynał za chwilę szlifować sobie od tej strony. Tu zaczynam odrywać listwę przyokienną, tak? To znaczy element tracony od listwy przyokiennej. Za chwilę wejdę do góry, to będziecie widzieli dokładnie, jak to wygląda. Tutaj jest też obrobione. Wcześniej na poprzedniej części tego nie było. Tu idzie pod kątem, ponieważ ta ściana, jak widzieliście na poprzedniej części, na pewno szła pod kątem i tak miało zostać, bo jeśli by miał być kąt prosty, to bym musiał znacznie z tej ściany zabrać, ale inwestor tak pójdzie, że taką się dokleić do tamtej ściany, która była. Tak samo tutaj dookoła wszystko jest gotowe na 100%, znaczy gotowe, zaciągnięte gładzią, tak? Dwukrotnie sobie przyjechałem po całości, żeby później nic nie było widać, bo nie chcę robić poprawek, chyba nikt tego nie lubi. Tutaj na dole też docisnąłem, wypełniłem pianką, bo to była deszczówka z dachu chwilowo doprowadzona jakiś czas temu, jak nie było jeszcze rynien i tak dalej. Tego już nie ma. I tu została dziura w fundamencie, wypełniłem to pianką, bo tutaj jest karton gips, a ostatnio bardzo wiało i padało i płyta by się wilgocią by zaciągnęła, tak i by był problem, by trzeba było później wszystko zrywać, albo by się grzyb na tym pojawiał, a nie chciałbym później po jakimś czasie, jak już mnie tutaj nie będzie, żeby inwestor do mnie dzwonił, że coś tam wychodzą jakieś grzyby czy coś, ja nie chciałbym tego poprawiać, tak? Także za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało dalej. Teraz będę szlifował, odrywał tą listwę, zagruntuję sobie. No rano będę mógł raz przejechać farbą całość, przejechać drugi raz, zmontuję filmik i wrzucę, już będzie ostatnia część. Później będzie, jutro w międzyczasie, jak przemaluję sobie pierwszą warstwę, to do pomieszczenia gospodarczego tutaj wrócę i zrobię osobny filmik o tym, jak przyklejam płyty karton gips na ściany, tak? Jak ja to robię i na co trzeba zwrócić uwagę, żeby to się dobrze trzymało. I będę budował szacht pod pion kanalizacyjny kolejny. Także zapraszam do dalszego oglądania.
Jak widzicie, tak filar wygląda po szlifowaniu. Będzie igła. Inwestor na pewno będzie zadowolony. Przyjdą na to gruntowanie, swoje odczeka, wtedy dwa razy malowanie i będzie elegancko.
Tak jak widzieliście przed chwilą, jestem właśnie w trakcie malowania. Próbowałem sobie filar jechać dużym wałkiem, ale niestety nie da rady. Z tego względu, że rączka przy dużym wałku jest za duża i nie mogę się po prostu dostać tutaj swobodnie między okno a filar, bo to jest jakieś 13-14 cm. Jest naprawdę ciężko, dlatego muszę sobie filary, tamte większe powierzchnie płaszczyzny, mogę sobie przejechać dużym wałkiem, ale filary niestety muszę małym wałeczkiem jechać do końca. Także zacząłem sobie od tej strony. To jest pierwsza warstwa. Dojadę do końca. Odczekam jakieś 2-3 godzinki, w międzyczasie coś innego sobie zacznę robić i wrócę do malowania. Jak już skończę malować, wtedy pokażę Wam efekt finalny. To już będzie zakończenie tej trzyodcinkowej serii z cyklu jak obrobić okrągłe filary. Także zapraszam do dalszego oglądania. Witam ponownie. Muszę też co chwilę, czy co chwilę to może nie, co jakiś czas wyjść na zewnątrz i zobaczyć, jak te filary wyglądają od zewnątrz, tak? Ponieważ jadę wałkiem, tak powiedzmy mniej więcej na oko. Nie jestem czasami, nie jestem w stanie tutaj wsadzić tak głowy między filar a okno, żeby zobaczyć, czy na 100% to jest tak, jak powinno być. Ale tak jak widzę, spoglądam przez okno, to jest wszystko gitara. No przed chwilą malowałem pierwszy raz zresztą, co widzieliście. Później pojedziemy drugi raz i tak będę musiał przejrzeć tutaj. Na szczęście widzę, że tak jak wewnątrz, tak wygląda na zewnątrz od tej strony. Także jestem zadowolony. Zobaczymy jeszcze tą ścianę tutaj. Ale nie, widzę, że wszystko dobrze. Jeszcze później sobie, jak zrobi się ciemno, wezmę halogen i przyjadę halogenem sobie poświecę. Mógłbym czegoś nie wyłapać, ewentualnie jakaś mała poprawka może się zdarzyć, ale widzę na chwilę obecną, że raczej nie będzie poprawek, a jak będą, to może jakieś 2-3 miejsca się znajdą, że będę musiał albo przejechać farbą, albo jakaś może mała dziurka się znajdzie. To nic, zapraszam dalej do oglądania. Witam wszystkich na podsumowaniu. Już mam końcówkę, przejechałem drugi raz farbą. Tylko nagrywam filmik, już się ściemnia, musiałem się trochę wspomóc halogenem. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Miejscami jeszcze farba jest mokra, ale myślę, że nawet chyba tego nie będzie widać. Także widzicie, tak to wygląda. Jestem zadowolony. Jak jestem zadowolony, to myślę, że inwestor też będzie. Nie ma żadnych dziurek, zacieków, przybarwień, pasów i tak dalej. Trochę zabawy z tym było, nie powiem, ale zawsze to jakieś nowe zlecenie. Tak to wygląda.
Myślę, że będzie wszystko dobrze widać. Tutaj z bliska Wam pokażę, nie ma żadnych dziur. Elegancko wyszło tak jak chciałem. U góry jeszcze tylko muszę taśmę zerwać. Przesunąć rusztowanie i zerwać po całości, ale jeśli nawet zrobię to za pół godziny, to się nic nie stanie, bo to nie jest na ścianę przyklejoną, tylko na ramę okienną, tak? Tutaj tak samo widzicie jeszcze. Przyjechałem przed chwilą drugi raz. Wszystko ładnie wyszło, tak jak miało być. W końcu można zabrać się, teraz będzie można zabrać się za dalszą część prac, tak, także teraz będę się zabierał za pomieszczenie gospodarcze, tam trzeba płyty karton gips przykleić i takie różne rzeczy. O, to też będzie kolejna seria, także dzięki za uwagę i zapraszam do komentowania. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie suba i łapkę w górę. Pozdrawiam.